Hejka, hejka! Dzisiaj nieco zmienimy formułę i zabieram Was na pierwszego wakacyjnego vloga. Jedziemy do Stuttgartu i zatrzymamy się na moim ulubionym miejskim parkingu, który jest pełen street artu. Jedziemy! Parking Züblin znajduje się w centrum Stuttgartu i jest to taki klasyczny, kilkupiętrowy parking miejski, gdzie wjeżdża się po prostu za opłatą i tam parę euro za godzinę się płaci postoju. I od dwa tysiące czternastego roku już, czyli ponad siedem lat, jest to jednocześnie miejsce, które bardzo wspiera street art i tutaj jest pozwolenie na to, żeby co roku w lipcu odbywał się wernisaż nowego cyklu prac, które są drukowane na wielkoformatowym papierze jako plakaty i właśnie wieszane na ścianach. I myślę, że to jest najfajniejsza właśnie, mm, taka cecha tych prac, że jest ten kontrast między taką surową ścianą po prostu parkingu, takiej przestrzeni użytkowej, a, e, dziełem sztuki, bo prace, które tutaj wiszą, są to wydruki zdjęcia wielkoformatowe fotografów współczesnych najwyższej półki, więc naprawdę jest na co popatrzeć i w tym roku w lipcu również będzie, e, nowy wernisaż, więc pewnie Was zabiorę za jakiś czas na update, e, co będzie nowego na ścianach. A dzisiaj będziemy oglądać siódmą edycję, e, tego projektu Fumes and Perfumes siedem zero. E, w zeszłym roku otwarta na wernisażu bardzo specyficznym, bo ze względu na koronę był zrobiony wernisaż drive-thru. E, wiecie, tak jak normalnie pod Maczka podjeżdżacie po, wiecie, jakieś żarełko, tak tutaj właśnie był zrobiony taki wernisaż, że, e, ludzie po prostu przejeżdżali przez parking samochodami. Był nagrany podcast kuratorski, który mogli sobie puścić i oglądać sobie właśnie galerię z samochodu. Także myślę, że naprawdę mega interesujące. No i zobaczmy tę pracę, e, z tej edycji siódmej. Możecie usłyszeć, że za mną są różne hałasy, dlatego że właśnie jesteśmy w centrum miasta. Tutaj obok jest boisko, więc też jest bardzo taki żywotny teren dookoła. E, I zaczynamy oglądanie naszych prac od drugiej kondygnacji. No i tutaj widzicie, że mamy takie karykaturalne podejście do byłego już prezydenta Stanów Zjednoczonych. To są takie wielkie prace. Tutaj zobaczcie, też jest praca z tego cyklu. A obok taka bardziej oniryczna.
I tutaj kolejna praca wielkoformatowa, fotografia. I właśnie możecie na jej przykładzie zobaczyć, że to są po prostu nadruki, które są przyklejane do tych właśnie surowych ścian. I też widziałam nawet taką współpracę właśnie, że parking ma z firmą Kärcher i pomagają im usuwać te poprzednie prace i naklejać potem kolejne bez straty dla właśnie substancji architektonicznej. To nie jest wandalizm, tylko jest to po prostu taka miejska galeria sztuki. W tej siódmej edycji było ośmiu artystów, którzy w zasadzie prezentują przekrój prac z całego świata, nie tylko Europa. Ta praca jest moją ulubioną i nie wiem, jak się nazywa, ale zrobił ją Simon Hjortek i ja bym ją nazwała Słudzy glutenu. A wy? Jak byście ją nazwali? Dajcie znać w komentarzach. Jak oglądam te prace, to sobie myślę zawsze, że one są takie wielopłaszczyznowe. Te ryby, wiecie, te rekiny, które otaczają ludzi, mogą symbolizować tak naprawdę wiele rzeczy. Dochodzimy też do mojej drugiej ulubionej pracy. Zaraz za tymi ciałami, fantomami. To jest moja druga ulubiona praca, czyli donat z brzuszka. Co myślicie o donacie z brzuszka? Dobry jest, co? Idziemy dalej. Tutaj jeszcze takie historie. I idziemy dalej.
No, mówiłam wam, są też takie krytyczne, polityczne tematy. Nie mogło się bez nich obyć. Ale to uważam, że niesamowicie się wpisuje właśnie w klimat miasta. Make America Great Again. Zobaczcie to. No, można się przestraszyć. I jeszcze do kolekcji o panie prezydencie. To też jest jeden z moich ulubieńców tej siódmej edycji. Myślę, że jest bardzo poruszająca ta praca. To jest trochę niepokojące.
Jak myślicie, kto tu mieszka? Czy to ten pan? Trochę jest hopperowski. Nie powiecie, że nie. Hiperrealistyczny. Niektóre prace wprost szydzą, niektóre komentują sytuację polityczną, gospodarczą, społeczną, środowiskową. Niektóre są niepokojące. Niektóre pokazują człowieka jako idiotę, a niektóre pokazują go zupełnie onirycznie, jako takiego opuszczonego, samotnego. No, jest to niesamowity miks. I to jest niesamowicie żywotne, bo to ma do siebie właśnie street art. To jest sztuka, która żyje. Taki trochę Hokusai. Co sądzicie? Hokusai czy nie Hokusai? No tutaj stoją bryki, słuchajcie, zobaczcie te bryki. A te z ciałem są dziwne. Aż mnie boli trochę, jak na to patrzę. A tutaj macie właśnie nazwę projektu Fumes and Perfumes. siedem zero, edycja siódma. Już w lipcu będzie ósma. Bardzo polecam, jeżeli byście byli kiedyś w tych rejonach, naszych rejonach, to myślę, że fajne miejsce.
Znalazłam kolejnego mojego ulubieńca, słuchajcie. O, co to za słodziak. Jestem ciekawa, która praca jest waszą ulubioną. Dajcie znać. Idziemy teraz na kondygnację trzecią. To jest kondygnacja otwarta i to jest kondygnacja ostatnia, na której, jak widzicie, znajduje się też ogródek miejski. Trochę się czuję tutaj jak w Berlinie. Prawie jak Kreuzberg. Super. No i zobaczymy, co tam dalej na dachach Stuttgartu. Stuttgart jest w ogóle tak położony, że e, większość architektury jest wbita w jakieś e, wzgórze. Także tutaj jest wszystko wielopoziomowe. Są wyżej i niżej budynki. I to by było tyle na dzisiaj. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o moim ulubionym parkingu w Stuttgarcie. Czy waszym zdaniem taki mariaż sztuki współczesnej, fotografii współczesnej z architekturą publiczną, taką jakim, jaką jest parking miejski, czy to jest dobre połączenie? Co uważacie? Czy parking i takie brutalne, chropowate ściany są miejscem dla współczesnej sztuki i dla współczesnej fotografii? Czekam na Wasze opinie, dajcie znać koniecznie w komentarzach, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!